Kia Ceed. E, tylko czekaj, Krzychu, zaraz mi nagniesz jeszcze raz. E, Karol, zobacz, przejrzeliśmy ci to auto e, i tak, w zawieszeniu masz tylne tuleje przednich wahaczy. Zobacz, co się z nimi dzieje. No dawaj, Krzychu. Patrz, jak machamy wahaczem, to patrz, jak tutaj guma odchodzi. Czyli trzeba wymienić te tulejki. Dobra, dzięki, Krzychu. E, Z tyłu w tych hamulcach, to z tej lewej strony zacisk hamulcowy. Wkręca się tłoczek, ale bardzo, bardzo ciężko. Także do zregenerowania jest zacisk hamulcowy z tej strony. Yy, I pamiętaj, najlepiej co pół roku, najrzadziej raz do roku kontrola układu hamulcowego. Nawet jak się wydaje, że wszystko jest w porządku, trzeba to robić. Ja wiem, że to ciężko, bo to zawsze brak czasu, ale to jest no, no jak z zębami, no. Nikt nie chodzi do dentysty, jak go nic nie boli, ale a powinniśmy chodzić i sprawdzać, bo potem jest tylko gorzej. Tak samo jest tutaj. Eee, to tak, zacisk do zregenerowania, tuleje do zrobienia, no i olej z filtrami do wymiany. Także działamy. Dam znać, jak będzie gotowe. Pozdro.